Tą kasą to że żeście kurwa przesadziliście, kurwa.
Czemu?
Nie no, kurwa fajnie, ale nie.
Haha. Zmieni się jakby za rok, jak
Jak cię zwolnię.
się zwolni.
<laughs> Już ci poszedł, chłop, kole, chłopak ci poszedł.
<laughs>
Dobra, masz, pa. No już masz. Leci.
Ja myślę, że ja...
Chcesz napad? Dobrze.
Ale cię chyba żeśmy zaskoczyli, bo tak było widać, że się lekko wzruszyłeś.
No kurwa, już miał łzy w oczach, ci powiem szczerze, nie?
Jest frajda, nie?
No jak nie?
I ci mówię, było tak pani mówi, tutaj coś się że to przyszli tam. A, szkoda mówić. Się chwali. Ja mówię do Burkina, zostań dzisiaj.
Ty...
O nie, nie, bo... Ale to dzisiaj pograł Kajtek, Barosz, kurna.
Ty, ty, ty. Tak?
Mm.
Ty, coś ci powiem jeszcze jedno, kurwa, tylko... Ty go nagrywasz teraz? To słychać?
No i zaraz.